Dzień dobry. Ups, nie zdążyłam wam nagrać filmu. Sorry, zgubiłam korek. W ogóle mam nadzieję, że będzie coś słychać, bo jest to, zdaje się, próba generalna nagrywania w Audi. Nie zdążyłam wrzucić filmu a propos tego, że skończyłam 40 rok życia. A tutaj już vlogasek przy okazji, a raczej z powodu tego, że Rubens właśnie umarł. Właściwie musiał zostać uśpiony, natomiast był w agonii. Tak się wszystko potoczyło. Od śmierci muchy właściwie on po prostu dostał niewydolność. Jak się zorientował, że mucha nie żyje, no to coś mu się stało. Czekajcie, muszę się napić. I trwało to 2 miesiące ponad. <clears throat> Ja przez tego pierdolonego TikToka nie nagrywam właściwie nic. Mam jakieś pliki, nie wiem, jak te filmy pójdą, w jakiej kolejności, natomiast to nie może być tak, żebym zawalała YouTube'a przez TikToka. Na TikToku, kurde, nagram wam coś, teraz wracam. Ale się pozmieniało w tej Polsce, co? Normalnie wygląda jak w Lubuskim. Trasa do Niemiec. W każdym razie no, egoizm nie pozwolił na to, żeby Rubensa pożegnać wczoraj. Natomiast dziś przynajmniej mieliśmy 100% pewność, że nic więcej nie możemy zrobić. Chociaż w sumie tą pewność mieliśmy już od dawna, bo robiliśmy po prostu razem z naszymi weterynarzami wszystko, co w naszej mocy. Dobra, słuchajcie, bo ja właściwie nie wiem, czy wy mnie słyszycie, więc chciałam się tylko przywitać, powiedzieć, że pasmo sukcesów jakby trwa. Myślę, że ten vlog będzie bardzo krótki, a kolejny już będzie z warsztatów, także być może uda mi się puścić w tym tygodniu 2 vlogi jako zadośćuczynienie za to, że mnie nie było. Dziękuję w ogóle też, że subskrybujecie mój kanał, bo przez takie zaniedbanie to powinno was ubywać, a nie przybywać, także dziękuję jeszcze raz. A tymczasem kończę i No i tyle. I zostawiam was z widokami, coś tam się poskleja, czy się wyklepie. Także no. Także tyle. Rubensa już z nami nie mam, ale wypełnił, tak jak i każdy inny piesek, swoją misję na ziemi w 100%. Ciekawe, gdzie jest teraz. A jeszcze ten. Wiedzieliście, że policja teraz ma czytnik kart i można uiścić mandat karny otrzymany przed chwilą na miejscu? Też nie wiedziałam. Także pamiętajcie, aplikacje, na których się jeździ, szczególnie jak są dwie naraz, <laughs> też mogą się mylić.